Jak przebiegała twoja dotychczasowa kariera?
No, normalnie, staram się, staram się co naj, najbardziej, najwięcej grać, a, a e, na razie nie, mo- nie mogę powiedzieć, że jest źle, bo, bo do tych czasu nie miałem jakiejś poważnej kontuzji, czyli z tego powodu jestem zadowolony, że po prostu cały czas mogę grać.
Powiedz proszę, w jakich klubach grałeś ostatnie lata?
Tak e, po większości w słowackiej ekstraklasie i chwilkę spędziłem i tutaj w Polsce, w Koronie i w Sandecji, a, a to, to było poważnie na Słowacji, byłem tak naj, najwięcej w swojej kariery.
Dołączyłeś do słowackich, do słowackiego grona zawodników w Podbeskidziu. Jak się z tym czujesz?
Dobrze, no, na początku jest to bardzo fajnie i, i dla piłkarza ważne, że mam kto, kto pomóc i tak e, powiedzieć co i jak, że jak, jakie rzeczy tam. Tak na, na początku naprawdę mi chłopaki pomogli i mam e, łatwiej, żeby się tutaj zaklimatyzować w nowym klubie.
Mówicie po słowacku czy po polsku? <laughs> Jak możesz zdradzić?
Tak między, między sobą po, po słowacku, ale czasami jak, jak tak, to i po polsku, ale to, to są takie śmieszne słowa, to sobie takie żarty robimy, ale no tak, no. No bo nie wszyscy wiemy tak dobrze rozmawiać polski, polski, no to, to się tak ze żartu sobie coś powiemy polskiego.
Dzięki naszym już zawodnikom słowackim jest ci łatwiej. Zadomowiłeś się już w Bielsku Białej?
No jeszcze troszeczkę mam problemu, jak przyjeżdżam ze Słowacji, żeby dojść do miasta, bo na widok to jeszcze mam problem troszeczkę, ale tak to już, to już tak. Teraz e, tydzień to mieszkałem u Tomka Swobody, to mnie coś poprowadził i pokazał mi co, co tak, co i jak tutaj w mieście, no to, to już się troszeczkę tak, już wiem, że tak, tak.
Pokazał ci. Pomogę ci. Jakie cele sobie wyznaczyłeś na najbliższe, najbliższe miesiące, najbliższy czas?
No, najważniejsze, żeby człowiek był zdrowy, to jest naj, największy cel, ale no teraz mi jest było troszeczkę smutno, że, że cały okres przygotowawczy trenowałem i złapałem w końcu tą kontuzję przed, przed meczem i byłem z tego bardzo smutny, bo czułem się w dobrej formie.
Mhm.
I tak moje cele są, żeby, żeby co, co najwięcej korzystać, jak dostaję szans, to żeby, żeby pokazać, że, że mnie na to stać i, i właśnie bo też już nie, jest, nie jestem młodym zawodnikiem, najmłodszym zawodnikiem, jestem już tak, tak już, nie wiem, może Ja jeszcze, tak, jeszcze, jeszcze bym chciał może pociągnąć jakie bramki, no, nie wiem.
O, już nie przesady. A co po karierze? Już jakieś plany?
No na razie nie, trenerem to na pewno nie będę, ale rozmawialiśmy z moim menedżerem, że może e, kiedyś on skończy, to przewezmę jego pracę, może jakiegoś menedżera albo coś, ale na razie mam na Słowacji, a na razie mam na Słowacji z kolegą taką małą pizzerię i nie wiem, no jeszcze, jeszcze się nie zastanawiam tak poważnie, że co po karierze, bo myślę, że jeszcze parę lat pogram, ale wi- wiadomo, że to człowiek nigdy nie wie, kiedy, kiedy będzie koniec, ale, ale
Trenerskie? <laughs> Na razie. O. Na razie Podbeskidzie.
tak, na razie interesuje mnie na razie tylko piłka, ostatnie to będzie później.
I to jest najważniejsze. Jakub Kowalski ma taką pasję kucharską. Może zostać kucharzem, to możesz go wziąć do swojej pizzerii w przyszłości, <laughs> jak zakończy karierę. Bo też tak się.
No dobrze wiedzieć, że teraz będzie gotował, to się do niego zgłosim od razu.
Tak. Super. Dziękuję Ci bardzo.
Proszę.